To, co to znaczy święty? Święty to jest dla mnie, to jest człowiek, który jest zadowolony z tego, co ma, ze swojego życia i nie bazuje na własnej sile, tylko na Panu Bogu. Myślę, że dla mnie takim świętym, których jest bardzo wielu moich ulubionych, ale wybrałem dzisiaj jednego, to jest Filip Neri.
Mój ulubiony święty to bardzo ciężko powiedzieć i wybrać jednego, ani w ogóle taki ulubiony święty. Ja myślę, że na każdą porę roku, na każdą sytuację staram się mieć swojego, ale ja się staram taką świętość znajdować w takim życiu codziennym. To jest dla mnie najważniejsze. A jakbym miał powiedzieć o jakimś takim świętym, to pewnie najbliżej mi, bo ja lubię takich, wiecie, Ignacy Loyola, że to jest jakiś upadek, jakieś powstanie.
Mój święty to... Trudno tutaj ograniczyć mi się do jednego tylko świętego. Jest ich w moim życiu paru. Jest to na pewno moja patronka, czyli święta Małgorzata. Jest to Jan Paweł II, bardzo ważny święty w moim życiu. Święty Franciszek, bo tak jak on kocham przyrodę i zwierzęta. I święty Augustyn.
Mój święty to ojciec Maksymilian Kolbe. Mojego świętego spotkałem, kiedy rodzice do mnie mówili Maksiu. Zastanawiałem się dlaczego. Okazało się, że to dlatego, że są fanami, tak, to dobre słowo, świętego, jeszcze wtedy nie, Maksymiliana Kolbe. A spotkałem go na bierzmowaniu, kiedy jego imię wziąłem jako swoje drugie.